Wam zaprezentować Amatsukaze. Jest to japoński niszczyciel 8 tieru, okręt dostępny w aktualnym Blitzpassie. Tak naprawdę dostaliśmy kolejny okręt klasy Kagero. Historycznie okręt istniał, brał udział w walkach. Ciekawostką odnośnie tego okrętu jest to, że w 1944 roku został trafiony torpedą z amerykańskiego okrętu podwodnego USS Redfin. Został przepołowiony tą torpedą na pół. Część dziobowa zatonęła, część rufowa utrzymała się jakimś cudem na wodzie, została odholowana do Singapuru i po jakimś czasie okręt dostał tymczasowy nowy dziób, próbował wrócić z Singapuru do Japonii. Niestety w trakcie tego rejsu został zatopiony przez samoloty amerykańskie. Tak więc jeśli chodzi o historię tego okrętu, myślę, że to byłoby wszystko. Co tak naprawdę dostajemy w grze? Tak jak już wspomniałem, jest to kolejny okręt z klasy Kagero. Bardzo zbliżony do Kagero, jeśli chodzi o bryłę, o statystyki, bardzo, bardzo podobny. Co tak naprawdę wyróżnia ten okręt w stosunku do Kagero, to to, że działa kręcą się troszeczkę szybciej. Okręt jest minimalnie szybszy, ale troszeczkę gorzej skręca. Torpedy mają większe obrażenia. W zasadzie chyba najlepsze obrażenia z tych japońskich torpedowców na 8 tierze. Zasięg jest minimalnie gorszy niż na Kagero. Torpedy są też troszeczkę wolniejsze. I okręt ma minimalnie lepsze wykrycie niż Kagero. Tak więc jeśli chodzi o elitarne bonusy, mamy bonus pod silnik, czyli zwiększamy sobie prędkość okrętu i przyspieszenie, lub bierzemy sobie trochę lepsze torpedy. Ja skupiłem się na torpedach. Jeśli chodzi o kamuflaż, okręt posiada dwa kamuflaże. Mamy kamuflaż historyczny, który moim zdaniem jest troszeczkę lepszy, ponieważ podbija nam tutaj powiedzmy sterowność okrętu. No i mamy kamuflaż specjalny, który zamiast sterowności podbija nam prędkość okrętu. To nie są duże różnice, więc tak naprawdę jaki kamuflaż wybierzecie, moim zdaniem będzie ok. Ja generalnie pływam na tym specjalnym i gra mi się tym okrętem naprawdę fajnie. Zwłaszcza, że ja nie do końca lubię takie okręty torpedowe. Okręt na wodzie prezentuje się następująco.
Battle Honorsy wyglądają następująco. No i skille, jakie mamy dostępne na okręcie, to jest kolejna rzecz, która wyróżnia ten okręt, ponieważ mamy dopałkę do silnika drugiego poziomu dwa użycia, mamy dym jedynkę, też dwa użycia. Kagero bodajże na ósmym tierze nie ma żadnego dymu albo ma jeden zwykły. Nie, nie ma żadnego dymu, ma dopałkę tylko do silnika. Tutaj mamy dwa dymy, no dwa fuel smoki. W porównaniu do innych niszczycieli premium na ósmym tierze, tych japońskich. Skille wyglądają całkiem ok, chociaż moim zdaniem chyba najlepsze skille ma Asashio. Yuka też jest całkiem ok. Porównując te trzy premki, Amatsukaze wypada całkiem fajnie. Jak ktoś na przykład nie ma Asashio bądź nie ma Yukikaze, to myślę, że Amatsukaze jest całkiem fajnym wyborem. Zwłaszcza że tutaj te działa kręcą się troszeczkę szybciej, więc można dużo efektywniej wykorzystać właśnie te działa. One są troszeczkę gorsze niż na Kagero, aczkolwiek idzie nimi postrzelać z innymi dedekami, więc jest całkiem, całkiem ok. Jeśli chodzi o statystyki na paskach, jak sobie rozwiniemy, to mamy 14 tysięcy życia, nieco ponad 14 tysięcy. To jest troszkę mniej niż na Kagero, bo Kagero ma bodajże 15,6 tysiąca. Obrony są takie same jak na wszystkich innych japońskich niszczycielach. O manewrowości już wspomniałem, okręt jest dosyć szybki, ale minimalnie gorzej skręca w porównaniu do Kagero czy na przykład do Asashio. Jeśli chodzi o działka, mamy 127, całkiem przyjemne przeładowanie, zasięg też jest ok. Obrażenia są troszeczkę mniejsze niż na Kagero, ale tak jak już wspomniałem, działa kręcą się szybciej i naprawdę jesteśmy w stanie postrzelać trochę z tych dział. Torpedy. Typowe ustawienie jak na japońskim niszczycielu. Mamy dwie poczwórne wyrzutnie. Obrażenia tych torped są naprawdę mocne, bardzo fajne zasięgi, dosyć szybkie są te torpedy. Szansa na zalanie też jest całkiem ok i tym okrętem naprawdę no, jesteśmy w stanie wsadzić dużo zalań. No, ja generalnie wsadzam po 4, czasami 5 zalań na bitwę, więc to jest całkiem fajny wynik. Pelota jest no, kiepska, nie ma się co czarować, nie dość, że niszczyciel, to jeszcze japoński, więc ta pelota jest naprawdę słaba. No i tak jak już wspomniałem, wykrycie 5,1 km to już jest tutaj ze wszystkimi tymi dodatkami, które mam na okręcie i wypada ono całkiem nieźle jak na 8 tier. Jeśli chodzi o build, suppliesy, no to standard jak na niszczyciel, węgiel na zbicie detekcji, racje żywnościowe na zmniejszenie reloadów oraz benzyna na podbicie szybkości i sterowności okrętu. Equipment. Ja się skupiam raczej tutaj na torpedach, ewentualnie może przeładowanie dział, jak ktoś będzie chciał tym grać, powiedzmy bardziej uniwersalnie, ale moim zdaniem to jest typowy torpedowiec, więc raczej będziemy starać się być niewykryci bądź pojawiać się okazjonalnie, gdzieś tam ewentualnie z działek coś dobić, a tak raczej będziemy starać się torpedować wszystko. Dlatego tutaj mam w pierwszej opcji wrzucone skrócenie przeładowania torped. Wyrzutnie powiedziałbym, że są wytrzymałe, bo chyba zdarzyło mi się raz czy dwa, żeby któraś gdzieś tam została zniszczona. W drugim slocie silnik, w trzecim slocie detekcja. No wiadomo, tak jak już wspomniałem wcześniej, raczej chcemy być niewykryci jak najdłużej, z działek ewentualnie gdzieś coś tam dobić, a tak no to starać się atakować tylko i wyłącznie torpedami. Kapitan, ja tutaj mam Mikawę i wygląda to następująco. Wrzuciłem sobie 15 level. Więc tak, w pierwszym levelu trzecia opcja, w drugim levelu pierwsza opcja, w trzecim dwójka bądź jedynka, w czwartym moim zdaniem tylko jedynka, ewentualnie Kraken, jak nie wiem, chcielibyśmy pograć tym okrętem na rankedach. W piątce trójka, ponieważ jest złota, ewentualnie jedynka pod przeżycie. W szóstce ja mam Exploit Weaknessa, jak ktoś chce pod przeżycie, to trójeczka. W siódemce tylko jedynka, w ósemce lepszy dymek bądź adrenalina. W jedenastce pierwsza opcja, w dwunastce no tutaj mamy Night Raid, więc wiadomo, że go bierzemy. Jakby ktoś miał zwykłego kapitana, to raczej Honor Seeker. W jedenastce apeki, tak jak wiadomo, heków nie podbijamy, ponieważ nie dość, że mały kaliber, to w zasadzie to nic nie daje. W dwunastce Giant Hunter, zwłaszcza że tutaj jest złoty. Jeśli chodzi o 13-14 level, ja na tego DDK wybrałem zielone drzewko z racji tego, jak już wspomniałem w filmiku o kapitanach, 14 level nie działa jeszcze tak, jak powinien. Chyba że ma tak działać, no. W każdym bądź razie na razie po prostu bardzo często mam dodatkowe użycie tych skilli, dlatego właśnie wbiłem sobie tutaj to zielone drzewko. A w 15 levelu jeszcze większe skrócenie przeładowania torped oraz przeładowania baterii głównej. Całkiem fajnie to działa na tym okręcie. No i tak słowem wstępu byłoby wszystko, a teraz przejdźmy sobie do bitew. Mam dla Was przygotowaną jedną bitwę. To była jedna z pierwszych bitew, które grałem tym okrętem.
Szczerze mówiąc, bitwa, która nie poszła do końca po mojej myśli, ponieważ tutaj zdecydowałem się iść na prawą stronę, na prawą flankę. Byłem przygotowany bardziej na to, że wypłynie tu jakiś pancernik, ewentualnie postrzelam się z jakimś niszczycielem, który tutaj wypłynie. No niestety z tej strony było bardzo dużo krążków, był też niszczyciel, więc tych torped za dużo z początku bitwy w celu nie będzie. Będzie raczej więcej takiej walki powiedzmy zaczepno-obronnej, takiego typowego królika, gdzieś postrzelać chwilę, uciec, wziąć trochę ognia na siebie, żeby moi powiedzmy sojusznicy mogli gdzieś tam pobić trochę za darmo. No i szczerze mówiąc, w przypadku takiej bitwy jak ta, ten okręt też sobie jakoś całkiem fajnie poradził. Tu widzimy, że dwa krążki są, poszły w nie torpedy, teraz wyświecił się, zadymił się Fletcher. I tak naprawdę na tej flance w tym momencie za dużo nie zrobię. Powinienem się stąd raczej wycofać i popłynąć na drugą flankę. Lecz w momencie, kiedy zobaczyłem tutaj tego DDK, no to stwierdziłem, że raczej trzeba będzie się z nim tutaj postrzelać, świecić te torpedy, które on będzie puszczał. Miałem też wsparcie krążownika, chociaż nie wiem do końca do kogo on strzelał, ale myślałem, że pomoże mi bardzo szybko tutaj z tym Bensonem. I po prostu no, będę miał trochę więcej miejsca na flance, będę mógł gdzieś tam opłynąć te krążowniki i po prostu nie wiem, czy wpłynąć nawet na bazę, czy po prostu gdzieś tam sobie spokojnie pływać i z niewidy próbować torpedować te krążowniki. A tak jak widzicie, tutaj ten Harbin dosyć mocno na mnie poluje. I tak naprawdę no, nie mam jakiegoś dużego wsparcia. Tu co prawda ktoś do niego strzelił, ale tak naprawdę no, nie trafił. I ten Harbin też bardzo długo tutaj będzie mi przeszkadzał na tej flance. Krążek, który <laughs> płynął ze mną tutaj z tej strony, no niestety już zszedł. Nie wiem, jak on to zrobił, podejrzewam, że gdzieś tam dostał jakieś torpedy od Harbina bądź od tego Myoko, które tam było, czy tam Takao, mniejsza o to. W każdym razie gość bardzo słabo zagrał, no niestety zostawił mnie samego tutaj, no i po prostu musiałem się tak lekko szarpać z tymi krążownikami. Za chwilę zobaczycie, że ta bitwa naprawdę nie układa się po naszej bitwie. W pewnym momencie będziemy dosyć mocno przegrywać na okręty, no ale finalnie uda się wyciągnąć tą bitwę i okręt, że tak powiem, pokaże, co potrafi. Będziecie widzieć siłę tych torped. No ja tutaj też nie ukrywam, że troszeczkę w jednym momencie zwarzywiłem.
W każdym razie, no tak jak już wspomniałem, okręt jest dosyć ciekawy, ma naprawdę fajne torpedy. Zobaczcie, jaki tutaj jest zasięg tych torped w porównaniu do wykrycia. One są dosyć szybkie, tak jak już wspomniałem, też bardzo często wchodzą zalania. No ja tak naprawdę dużo tych torped w celu nie mam, bo mam tylko 4, a już są 2 zalania i tutaj bodajże jeszcze 2 albo 3 wejdą. Działa też dosyć często podpalają, więc to też jest całkiem fajny plus tego okrętu. Ja generalnie zachęcam do tego, żeby na japońskich niszczycielach od czasu do czasu używać tych dział, a niekoniecznie pływać tylko i używać torped, bo tak naprawdę nawet Shimakaze potrafi wystrzelać niszczyciel w momencie, kiedy po prostu zagramy nią z głową. Mamy dwa działa z tyłu, więc tak naprawdę robiąc to, co ja robię, czyli wziąć na rufę, powiedzmy, przeciwnika, ciągnąć go gdzieś za sobą i strzelać z tych dział z tyłu, no to naprawdę jesteśmy w stanie zrobić mu krzywdę. Może nie jakoś, nie wiem, bardzo mocno go obić, ale jednak będziecie cały czas strzelać, jest szansa, że wsadzicie jakiś pożar. A ustawiając się rufą do przeciwnika i uciekając od niego, bardzo często też strzelamy po prostu z niewidy. Druga sprawa, że przeciwnik będzie do was strzelał, wy lekki manewr w prawo, w lewo i tak naprawdę no, nie jest w stanie was trafić, więc po prostu kupujecie czas dla innych okrętów, które w tym czasie mogą do niego strzelić po prostu za darmo. Tutaj udało się dobić w końcu tego Bensona, został, że tak powiem, osamotniony, krążowniki nie były w stanie gdzieś mi tutaj zagrozić. Ten Harbin strzela do mnie, co prawda, tutaj wszedł mu pożar i w tym momencie myślałem, że po prostu za chwilę się spalę. Zwłaszcza że Bismarck jest dosyć blisko. Co prawda on był zajęty tym Bensonem, który tam płynął. I tutaj zrobiłem błąd, ponieważ zacząłem go torpedować od dziobu, ale po prostu nie chciałem za bardzo wypłynąć na jego burtę, żeby gdzieś tam dostać się z dodatkowej. Dlatego torpedy poszły od dziobu. Z pierwszego torpedowania była tylko jedna torpeda w celu, drugiej już było troszkę, znaczy z drugiej salwy już było trochę lepiej, bo weszły dwie torpedy. Weszło zalanie, czyli to, co Wam mówiłem, że te torpedy naprawdę często pakują właśnie zalania. On nie mógł użyć gaśnicy, więc tutaj już była kwestia po prostu dobicia go. I widzicie kolejny pożar, więc naprawdę te działa są w stanie zrobić krzywdę i po prostu podobijać jakieś okręty. No i przez chwilę ta bitwa wyglądała naprawdę słabo, bo mieliśmy stratę bodajże 2 czy 3 okrętów, a w tym momencie bitwa w zasadzie się kończy. Został jeszcze tylko ten Myoko. Za momencik pójdą do niego torpedy. No i bitwa zakończy się z wynikiem nieco ponad 100 tysięcy. Więc tak naprawdę na bitwę, w której za dużo torped nie wsadziliśmy, wynik ponad 100 tysięcy to jest całkiem ładnie, jak na niszczyciel torpedowy.
Ale zdarzały mi się bitwy tym okrętem, gdzie miałem ponad 140 tysięcy z możliwością wbicia powiedzmy dodatkowych obrażeń, tylko tyle, że gdzieś tam dostałem po prostu salwę i głupio zszedłem, a mogłem zrobić dużo, dużo więcej. Tak więc trzymajcie się.